I tak, musimy zejść w dół, zobaczmy jak tam respawn. Tu ktoś ewidentnie expi, czekajcie chwilkę. Chwilę, spróbuję tu wejść, no musimy tam wejść. Poczekaj, nie, nie schodźcie w dół, bo są wizjery ogólnie. A mówiłem, poczekajcie chwilę. Chodźcie w dół i za... tutaj powolutku, powolutku. Stójcie z daleka. Wejdźcie do środka i to po prawej stronie stańcie. Tam wyżej, nie? Tutaj.
Tak.
Tak. Uwaga, monk.
Easy.
Ransio Maxi poszło. Jak co?
Super, dzięki.
Mówię, żebyś w razie co z potrawką nie myślał, nie?
Patrzcie, kurwa, z tą skiny palcie, bo tu będzie grubo przez tego rapida.
Mhm.
Nawet makabra, wszyscy.
Może ja przejdę sobie na MyDrinki też, żeby mieli trochę łatwiej.
Przejdź makabra w lewo.
Ej, nie wpuszczajcie ich od prawej.
Nie, kurwa!
Padł!
Zapiąłem Eringa, no!
Uwaga.
No i chuj.
Musimy to kurwa jakoś, nie wiem. Do góry, do góry jest teleport, ale nie wyjdziemy do teleportu.
Brachy mnie rozjebał.
Stójcie jakoś kurwa po lewej.
Wypi- u-
Ja
Ciągnę to.
Nie no, trzeba uciekać, uciekaj, wychodź Maxi, masz wyjście,
pierdolę.
Ciągnę to.
będziesz miał wyjście, wychodź.
Jeszcze nie mam tam.
Góra prawo.
Gdzie makabra?
Kurwa.
Teleport, dobra.
Chodź, Max.
Jest, wyszliśmy, wyszliśmy.
Ja pierdolę.
Uff.
Mówiłem, że na tym respie razy dwa to, to jest najgorszy dostęp.
Ciężko jest.
Ale to mobów było. Pierwszy raz musiałem uciekać z tego. <laughs>
Bo na tym się respi razy dwa.
Uff.
Lechu, wiesz co, Lechu? Na razie chuj z tą nagrodą, Leszek.
Ah.
Chodź do nas.
<laughs>
Zaraz to ty mu stary do blesu będziesz dokładał.
O Jezu. Monk deska, tak. Po serwisie. Poczekajcie, zobaczę od dupy strony i zaraz do was jeszcze tu przyjdę. Najwyżej, najwyżej was wyprowadzę, jak tu nic, nic się z tym nie stanie. Będę miał na uwadze na przyszłość, żeby sobie zrobić wejściówkę na wózek, w razie czego i go roz... No tu też nie wejdę, więc... Cześć, cześć. Jest Custodian, dobra, jest, naprawił się. Ej! Uwaga! Ten Jagosz puścił te wizjery. Odsuńcie się od wizjerów, odsuńcie się od wizjerów i bijcie Custodiana. A, to był czerwony, mi się poliłem. Myślałem, że się nie zdążę wyleczyć przed tą niebieską formą. Ale jeszcze się pamiętać, nie koniec Egiptów. Bo będziemy prowadzić szferu wracać. O! Kur... Jebnął już? Jebnął. Jest, zagadaliście mnie.
To już mogę przypalić ten amulet. O! Rinyan Junior padł. Przy teraz? Ty! Nie, on nie był pusznięty chyba, bo ktoś tu pisał egipska deska. No to ładnie. Czy to był push przypadkiem? Ziomeczka. To ja coś czuję, że to nie był skos na paralu, tylko push na paralu.
Myślę, że na hajsach się wypierdolisz, yy, fikumiku będzie.
Dobra, schodzę z wave'a.
Mm, myślę, że nie.
Cage, cage, cage.
Klatka.
Idę do lewej.
Ej, w ogóle ja sobie może stanę o Virtu of, kurwa, przeżywalność, co?
Podłoga. O!
A, no to fajna przeżywalność.
Powiedziałem podłoga.
Gdzie tu jesteś?
Nie ma go.
Leży.
Nie usłyszałem podłogi.
A to co się z nim stało? Gdzie on jest? Gdzie ciało?
Podłoga go
Leży.
No
zjadła.
Obok ciebie.
podłoga.
Podłoga go zjadła.
Czyli padł?
No tak.
Co Leszek z tym nagrodą?
Aha. Ej, bijcie bossa.
Nie,
Zrobicie bossa, to mi zaliczy.
Ej.
skupka, tak.
Bicie.
Tak.
Ej, ej, bij, bij, cage, cage, cage!
Klatka, klatka. Jak z tą przeżywalnością?
Ale za duży luz był. Za duży luz był.
Jak chcecie bić Ace'a?
Trapy na północy. Tak.
Po prawo?
Po prawo, no.
A znasz jakąś inną fajną taktykę? Możesz nas nauczyć.
Na środku, no.
A to nie znam.
Nie chcę próbować nawet.
Tam jest...
Jak na środku?
No o kurde.
Możemy spróbować, bo nie widziałem jeszcze. Na środku bijemy, tak że dyryguj kruku, bo nie wiem jak się to robi.
Ja wiem, jak się to robi. U Henrykusa się kończy tego.
Niszczymy dalej barierę. Mam tu lurnąć bossa? Halo?
No dawaj, nie wiem, oni nic nie gadają, to dawaj, bierz tego bossa.
No.
Może tu?
Żebyś tak robił, potem się nie odzywaj. No nie wiem.
O kurwa!
Nie, będzie młyn, dawaj go na górę bierz.
No za późno.
Będziemy padać zaraz.
Czekaj, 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 czekaj! Ej, Shadow pada!
Mhm. Spoko.
No bo macie głupie pomysły, dlatego. Idź na prawą, weź tego bossa.
Gdzie mam stać, kruku?
No padam też, kurwa, co wy do...
No
Bo wyjdę stąd zaraz.
Góra. Chodźcie, góra wszyscy. Kurwa, idę po was.
Mam Fira.
Fira mam, fira mam.
Lecz się tam.
Nie, głupie to są jakieś pomysły, idź. Nie, jakby się jeszcze odezwali, to...
Czekaj, czekaj.
Ale...
Ja nie wiem jak to bić w ogóle, kruka nie słychać. Góra.
No po waszemu, po wasz... Kurwa, tylko trzeba...
Tam Mashi został, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, dobra, idzie horror, idzie horror, dobra. Nie bijcie horrora, żeby ten, żeby się nie, tele, nie, nie robiły...
Dawaj kiten tu w prawo góra, tam co Macabrav.
Dobra.
Kukuryku.
Jesus, dobra.
Nie, nie rób tak.
Teraz się odezwałeś, dlaczego nie mówiłeś? Mówimy, jak to robi, to cisza, no.
No, właśnie to.
Kurde, miałem wyciszony mikrofon i nie wiedziałem.
No, to, to dobre.
<clears throat> Kurwa, potrawę tu w szamie.
Ja je pierdzielę to.
Zjadasz podstawkę?
Tak. Bo się źle ustawiliśmy. Aha, aha.
Padam.
Nie padaj. Super sposób. Góra, dół, środek. Przecież byśmy się zabili, jakbyśmy tak na dole byli.
Boże, ale ten event jest genialny.
Fajne to jest, nie? Mi się w chuj podoba.
Stary, ja napierdalam na zmianę Massana z Grankonem cały czas i nic więcej.
Uwaga, prawo.
<laughs>
Dzięki czemu?
Genialne. No dzięki, że mi spada memento, tak.
Ale to chyba momentum nie ma dodatkowego.
Ale wiesz, że nie ma momentu.
No nie ma momentu.
Nie ma, nie ma.
Nie?
<laughs> Nie ma.
Masz,
Ty, ty, ty.
<laughs> Dojebany evencik. <laughs>
masz tylko cztery procent Fatala i procent na awatara, stary. Więc ja nie wiem, jak ty walisz sześć momentum.
Event. To jak mi to wcześniej tak nie wyłaziło, a teraz mi wyłaziło?
Było wcześniej, było wcześniej.
Pewnie te buty ci zboostowały. Do...
Leszek, Leszek prawo, Leszek.
Jak ja to zrobiłem, że ja teraz Grankona co
Leszek prawo.
<laughs> Prawo, Leszek.
Massanie napierdalam co pięć sekund?
Wiem, miałem fira, miałem fira, miałem fira, już
Dobra, dobra.
Okej.
kliknięte.
Jak to możliwe jest? Nie wiem.
<laughs>
No Alessa, napierdam.
Ale multibuton napierdala.
Nie interesujcie się.
Cicho. Kruk teraz.
Ważne, że mu się dobrze gra.
Dobra. <laughs>
Tak, u mnie działa i tyle. Ziomal na czacie zajebiście napisał, że Kruk ma takie fatale, że aż mu
Maxi.
Góra idę, uważaj.
cedeki zbija.
<laughs> Ała, o kurwa. Proszę, nie, nie, nie. Gregorianek, wybij to! O. Pierdolę te asury, nie przychodzę tu więcej. Refill mana. <laughs> No i fajnie, bijemy sto dwadzieścia sześć minut, wszystko git, git, git. Nagle jedna klata, kurwa jeb. Walka o życie, bez many. Tak przez chwilę myślałem, no nie chciałem już tej potrawy jeść. Ja idę na, na Ishgahara. Kurde, mam trzy tainty, ale spróbuję to przebiec. Żeby się nie okazało, że to wszyscy mają trzy tainty jakieś, to będzie dym. To chyba nie mam Godspeeda na, na tych podłogach. A będę firy dostawał ogólnie. Spróbujmy tak. No trochę, trochę się cykam, nie powiem. Już fir. Mam częściowo Godspeeda. Rot. O kurwa. Rot. Jeszcze zaraz skoczę chyba na górę tam, spróbuję. Trochę się boję. <laughs> Naładuję manę i będę leciał pewnie.
Rot. Pir? O kurwa. To będzie potrawa jedzona. Jest jedna, dobra, ale żyje. Pir. Ale dobrze, dobrze. Rot. Totem! O, dobra, musiałem to użyć, bo chyba, chyba by się strzelił teraz w prawo. Dobra. Dobrze, dwie potrawy. Uff. Ogólnie wydawało, dlatego zjadłem drugą, bo wydawało mi się, że totem uderzy w prawo. Bo widziałem już, że to był ten beam i że poprawi za chwilę wave'em. Jak to mówi na początku, rolka za siedemset spoko, bo się zwróci. No to już jesteśmy jeden sześć K K w plecy. To co, rolka? A nie, rolka za czterysta jest. Dobra, seta jest. Uff. <laughs> Dobra, jest. Ale bossa oddaj.
Dobra.
Pada kruk. Nie?
Nic nie
Dobra, to jak nie padasz, to, to git.
No Maxi w tym sezonie Eksety nie wykupił pakietu.
Teraz mam dwa T.
Mam eksetę premium, co ty chcesz? Ty, tu mówi na przykład mi ktoś napisał, że boss się więcej leczy, jak jesteś obok monkiem.
Co?
Popatrz, trochę mu nie
No właśnie też mi się tak wydaje, bo jakoś wolno schodzi.
To
No może
Dobra, okej.
mamy już.
jednak Monk niech śmiga ze mną mechanikę i wali ze zdeków.
Ta.
No, spróbujcie może to.
Weź monk tego. Wolno ten boss schodzi.
Tym eventem myślę, że i tak pójdzie czasowo.
Nie, nie pójdzie. Ten boss czym dłużej, tym gorzej.
No ale patrz, powoli trochę mi też się wydaje.
Mhm.
Może mieć rację tutaj.
To fail? Wychodzimy? Co?
Nie, na razie bij, jeszcze mamy dużo czasu.
Zdążymy finał. <laughs> Dziękuję.
Jak będzie minuta, to palę awatara, bo mi się właśnie odnowił.
No, żeby nas nie wyjebało.
Dawaj, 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 wyjebie, dziesięć sekund.
Dawaj, dawaj, dawaj.
dziesięć sekund.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć sekund.
No, końcówa.
dwadzieścia.
No co on pojebany jakiś? No.
Dobra, pad, pad, nice.
Dobra.
piętnaście, piętnaście, piętnaście sekund,
Oh.
Maryja.
patrzcie, wyjebie nas.
I, i to wyjebie nas teraz, tak
W chuj, w chuj dobra robota. W chuj dobra
osiem,
jest, wyjebie nas.
robota.
siedem, pięć, cztery, trzy,
Się przerzucał jak.
jeden.
<laughs> Ej, jakoś bestiary progres po dwudziesty.
Jezus Maryja.
Jesus.
Serce napierdol.
Maxi.
Dzięki za info.
Stary, ręce mi się kurwa trzęsą.
Nie, nie lataj, nie wschodzisz z tego Wevera.
Nie ruszaj się.
pięć,
Musiałem rozluźnić Mike.
dwa, jeden, go.
Jak coś, Maxi, ściągę zrobiłem.
Cisza.
Weź.
Idę, idę, no. Na lewo.
Dobra, mam bakrę, ale mam też jednego tego, więc można ci wziąć.
Nie złapałem go. Może ja podejdę z nim, czekaj. A ma Kyomii, dobra, dobra, już jest.
Dobra, dziękuję.
Chodź, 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 luta mam.
Ile?
Ja mam rota. Dwie, idę.
Już, dwie sekundy jakoś.
Chyba dwadzieścia staków.
No właśnie, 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 dobrze.
Raz.
Nie mam H P K.
Dwa. Trzy. Cztery.
Potrzebuję się poleczyć trochę.
Pięć.
No, sioknie mnie ktoś, jesteś blisko?
Nie wiem, gdzie jest Maxi.
Tutaj na górze już.
Sześć.
Już, Fabi, w lewo.
No, na lewo musisz.
Prawe.
Za późno trochę, sorry.
Trochę tak.
Nie zmieniłem amuletu. Ja się będę ruszał jak coś prawo, lewo jeszcze. Dobra, teraz mogę stanąć.
Podlecz mnie trochę, jak możesz.
Uwaga, prawo, lewo idę, dobra. Do... Femi, no sorry. Się skupiam za bardzo, kurwa, na tym.
Tak. Aha.
Idzie za mną, idzie za mną, idę do lewej. Do góry, uciekaj do tun.
No ja tu czekam, jump.
Cię na sio, mam cię na sio, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go.
Staram się uciec z tymi drzewami, no.
Mam Bakragora, ale mam też Java, więc ktoś musi wziąć Java.
Mam, dobra.
No, zaraz spróbujemy. Będę musiał krzyknąć do mikrofonu, bo się teraz nie zmutuję, a mnie mama woła. Uwaga. Nie mogę teraz! Nara!
<laughs>
Sorry, sorry.
Spoko.
To musi być na
No wiesz, no wymutowałbym się normalnie, ale kurwa no.
To musi być na szocie.
<laughs> Na tej mechanice wychodzimy?
Że źle nam idzie, czy co?
No już minęło prawie piętnaście minut, a tak dosyć średnio.
No to jak nie ma szans, to nie ma co ryzykować, nie?
Myślę, myślę, że jeszcze można popróbować, ale nie widzę tego.
Może spróbuję bić to jakoś, co? Bardziej z prawej.
Okej, mechanika teraz? Kyomii, czekaj, uważaj, uważaj, uważaj.
Będę bił, siedzimy.
Tak, tak, tak.
Okej. Raz. Trzy.
Ile mamy na niego? dwadzieścia pięć czy dwadzieścia?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Ja będę mówić w razie czego. Pięć.
Ja spróbuję go bić pewnie, najwyżej wypierdolę.
Sześć. Już, dawaj.
Kyomii.
Tak,
dziesięć minut zostało, no. O to chodzi. A zobaczcie, że połowa... Ej, mechanika.
Tak.
Raz.
no nie no, jest ponad połowa zrobiona.
Dwa.
Ale no to...
No ale dziesięć minut zostało, bijemy już, bi-, bijemy już
Wiem, no wiem, wiem, wiem.
Cztery.
piętnaście.
Pięć.
Do prawej.
Sześć. Dobra. Mam.
Więc czasowo albo trochę braknie, albo będzie na styk.
Chuju, tam i napierdalam go i rozleży.
No, tego mówię, no troszeczkę.
Czyli jak jest na styk, to jest szansa, dobra.
Po prostu nie patrz na ten czas, nas wyrzuci, to wyrzuci. Czy wyrzuci nas na blaku, czy na dziesięć
Tak.
Ale chodzi o to, że musimy podkręcić damage, jeżeli
procent, to chuj.
No tak, no dobrze, że powiedział, że musi podkręcić.
chcemy to.
No to Makabra spróbuj bić na ile możesz, no i to już będzie duży plus.
No ja cały czas próbuję bić, kurwa, tylko wiecie, ja bez S S A podchodzę, może się to tak skończyć zaraz.
Dobra, to jak coś, to ja będę biegał trochę szerzej. Z tymi drzewami, żeby po prostu...
Mam cię. Dobrze jest, panowie, cisza i kurwa robić.
Nie skręcaj Femi tak w dół, jak idziesz z nim w lewo.
Lecz się ma podłogę ma.
Staram się akurat...
Już mechanika.
Ała, ała, podlecz, podlecz.
Mechanika. Uciekaj, Kyomii. Dobra. Mam.
Raz.
Nie mam, nie mam, nie mam. Siadł? Siadł, dobra.
Dwa.
E, padacie.
Gift.
Trzy.
Gift jest
Kurwa!
Do prawej Femi. Ja potrzebuję siocha.
Już, bo nie mogę się poleczyć. Dawaj, dawaj.
Jest szansa, normalnie. Nie gadajcie.
No to ma makabra, makabra zaczął być, widać, że schodzi wartość.
Wiesz, kiedyś się uda, no. Nie próbując, nigdy go nie zrobimy.
No tak, tak.
A, jebiemy.
Raz, sześć, już.
Chyba wpierdalam kejka, mam trzy kamany, wiecie? Wpierdalam kejka, chuj wbijam.
Nie, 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 nie.
Jedz.
Nie przejmuj, no.
Padam? O, nie, nie padam jeszcze, okej.
Jestem.
Masz amulet? Gryzie cię tak, że...
Mam, teraz strasznie jedno. Może ja sobie jebię potrawkę na manę.
Już.
Trzy sekundy, już, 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 już.
Już, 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 makabra nie ma.
Nie mogę chwilę się ruszyć, mam rota.
Raz. Dwa.
O!
Te dźwięki
Cztery.
Zbijam staki.
bliskie.
Same samogłoski.
Pięć.
U, A, O, I.
Sześć. Dawaj do
Nie mogę
Dobra.
prawej.
teraz!
To musi być tam.
O kurczę.
Uwaga!
Ła, ale było
Ale będę byłem spierdalać.
Uważajcie.
blisko.
Ech.
No! O ja cię pitole.
Troszkę byłem za daleko. Nie mogę nawet eksety zrobić, czekaj. Jem tą, jem cupcake'a.
Ej, lak, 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 lak.
Napierdalam go cały czas.
Kurczę, dobra.
Mam cię, mam cię, mam cię. Pierdalać go.
Duży rozpierdol się zrobił w ostatnich dwóch minutach.
Pizdu.
No.
Bo stres jest, chłopie.
Dawać, trzeba wszyscy jakoś spróbujemy go napierdalać.
Wiesz, jeżeli ogólnie ma pięćdziesiąt procent, dwadzieścia procent życia, zostało prawie dwadzieścia procent czasu, nie?
Dawaj.
Nie mogę, rota mam.
Prawie.
Właśnie mniej, zostało stary cztery minuty
Jaw mi wrzucił.
Wiem, no mówię, tylko że prawie, no.
z dwudziestu pięciu.
Dobra, dobra. B, B.
Chyba prawie, no.
Dwa Javy na was idę.
Dawaj tama.
Teraz jakbyśmy kurwa drugie awatary odpalili, coś, to by było, nie?
Dobra, jebiemy go, nie wiem jak, dawajcie. Bijcie to wszyscy.
Trzy. Cztery. Pięć. Do, do lewej, do lewej.
Do lewej. E, poszedł żaby, kurwa, chujowo.
Dobra, spoko, ogarnąłem.
Dobra.
Nie, zgubiłem.
Jest na mnie.
Ale nie jest na mnie przynajmniej.
Lepiej niż na, lepiej niż na Knajciek jest na mnie.
Dobra. Tak, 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 tak.
No, jest git.
Kurwa, tak blisko, tak daleko, nie?
Kurwa, mówię, gdyby teraz mieć jeszcze raz awatara, nie?
Ja już tu wbiegam, człowieku, na utamie normalnie pod niego, nie?
Wbiegaj z głową tylko, proszę. Ej,
Yy, mechanika,
Save'y jakoś będę...
mechanika.
mechanika, mechanika, mechanika!
Rota mam, rota mam, już idę. Mam go, no.
Oj, on ma z piętnaście sekund, żeby to wprowadzić.
Raz. Dwa.
No to teraz minuta została.
Pięć.
Do lewej pewnie będę szedł, no.
O, problem duży. Okej. Dobra. A.
Poszedł za mną. E, do prawej Kyomii dasz radę? Albo dobra, chuj tam.
Gdzie on jest?
Jeszcze się muszę trochę...
Ty chuju, wave'y masz.
Zgub go, Maxi, zgub go po prostu.
Nie mogę, rota mam.
Leczę.
Kurczę. Mam.
Dobra, jest, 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 jest. Idę drzewami w dół.
Mam, mam. Oho, jeden jab się na mnie ostał.
Ja
Drugi gdzieś skoczył.
Ja mam też drugiego.
Ale...
Mam jednego? Nie, nie mam.
Ród.
Mam.
Dobra.
kurwa, nie wiem, czy...
O!
Kurczę. Zszedł ze...
Mam bakla na sobie.
Mam ruta.
Dobra, dziesięć sekund i nos wyjebie.
Bij, kurwa.
Wytrzymajcie!
pięć sekund.
Bij, kurwa.
Dobra. Żyjemy! <laughs>
Nie?
O!
Tak, tak.
O kurda.
Kurwa, łapy mokre, naprawdę łapy.
Ej, bez kitu.
O!
Jakoś wemiot nam został, to trzy dni mamy.
Ej, ale kurwa, od początku takiego stresa miałem, nie wiem, co się odpaliło, ale...
Jakbym od początku tak biegał, to byśmy na bank go zrobili. Ja w połowie zacząłem dopiero.
O kurwa, przeżyliśmy dwadzieścia pięć minut. <laughs> Nie wiem, czy widać. <laughs> O kurwa, ale błędów tam było w cholery. Ja nie wiem, ja tam się zacząłem tak stresować, chyba przy pierwszej mechanice już to było, by się odpaliło.
Parę, parę momentów było takich, że była straszna padaka, czy to każdy biegał byle jaki i chuj wie co.
Tam pod koniec. Wszyscy na środku ze wszystkim byliśmy dosłownie.
Myślałem, że będę leżał już kilka razy na tym bossie. Ale żyjemy, kurde. Pod ostatnim Dyntka wideo było sporo komentarzy, bo aż pięćdziesiąt sześć. Bardzo wam się spodobała sekcja odpowiadania na te komentarze w ostatnich dwóch odcinkach Dyntka Wideo. I jako że tych komentarzy jest dużo, no odpowiedź na nie zajęłaby pewnie pół tego odcinka, jak nie lepiej, więc postanowiłem, że w tym odcinku takiej sekcji odpowiadania na komentarze nie będzie, ale w przyszłym tygodniu wyjdzie odcinek Dyntka Wideo Plus, gdzie odpowiem na wasze wszystkie komentarze z odcinka dwieście trzynastego Dyntki Wideo oraz tego, który właśnie oglądacie, czyli dwieście czternastego. Można powiedzieć, że będzie to takie Q and A, więc jeśli macie jakieś pytania, możecie po prostu zostawić komentarz pod tym filmem lub po prostu jeśli chcecie wystąpić na tym Dyntka Wideo Plus, to również możecie napisać komentarz. Postaram się przeczytać je wszystkie i odpowiedzieć. Z tego odcinka niektóre komentarze już przyznam, że troszkę widziałem, bo mi się wyświetliło w powiadomieniach, ale staram się specjalnie właśnie ich nie czytać, żeby właśnie przeczytać je po raz pierwszy i nagrać filmik dla was. Dzięki za oglądanie, miłego i do zobaczenia. Piona!